Wigilia kojarzy się z narodzinami dzieciątka i zapachem świerkowego drzewka. Tymczasem tego radosnego dnia obok domu przy ulicy Jagiellońskiej 79 w Olsztynie rozegrały się straszne sceny, zakończone śmiercią domownika. Wojciech S. nie był tam nawet zameldowany. Jako bezdomny nie miał konkretnego, stałego adresu, choć już od 8 lat mieszkał w domu nieopodal olsztyńskiego cmentarza. Jest to budynek komunalny, z założenia jednorodzinny, ale podzielony pionowo na pół, przy czym drugą część, o numerze 81, zajmuje inna rodzina. Liczący sobie 41 lat pan Wojtek mieszkał ze swoją konkubiną na piętrze domu, zaś na dole jej matka Hanna J. Starsza o 3 lata Katarzyna T. po rozwodzie ze swoim mężem przygarnęła, jak sama wyznała, pana Wojtka, bo dobrze mieć w domu chłopa, choćby bezrobotnego, a takim właśnie bez przydziału był jej nowy partner. Kiedyś żonaty, miał dwójkę dzieci, a że pił za dużo i nie dbał o rodzinę, żona wyrzuciła go z domu. Błąkał się po mieście, aż trafił wreszcie na miłosierną Katarzynę. Czy darzyli się jakimś głębszym uczuciem? Trudno dociec, albowiem ani policja, ani prokuratura i sąd o takie wzniosłe sprawy nie pytają. Faktem jest, że Katarzyna i Wojciech spali ze sobą w jednym łóżku. Jako że w tym intymnym miejscu zaczęła się wigilijna tragedia, cóż w aktach sprawy oficjalnie odnotowano. Pierwsza notatka policyjna nie wyjaśniła dokładnie, co się stało przy ulicy Jagiellońskiej 79, ale już odnotowała ofiarę. Głęboką nocą dwaj funkcjonariusze dostali zgłoszenie od dyżurnego komendy i pojechali pod wskazany adres, gdzie na podwórku miał leżeć pobity mężczyzna. I to w dodatku nago. Dojechali tam o godzinie 4:45, a więc już pierwszego dnia Bożego Narodzenia. I istotnie, przy tym budynku gospodarczym naprzeciw domu ujrzeli ofiarę pobicia, ale nie do końca nagą. Mężczyzna był bowiem przykryty drewnianą paletą. Z pewnością ta sceneria nie przypominała stajenki betlejemskiej, a policjanci na dodatek stwierdzili, że nagi gość miał widoczne obrażenia głowy, a na betonowych płytkach podwórka ujawnili ślady krwi. Pocieszający był fakt, że człowiek jeszcze oddychał. Funkcjonariusze zaszli do domu kobiety, zgłaszając pobicie, którą okazała się 44-letnia Katarzyna T. Była pod widocznym wpływem alkoholu, jak odnotowano w notatce służbowej. Ale oświadczyła, że pobitym jest Wojciech S.
Pokazała nawet jego kartę rejestracyjną bezrobotnego i oświadczyła, że mieszka z nim na piętrze w budynku, do którego nocą włamali się jacyś nieznani sprawcy. Byli zamaskowani, to znaczy mieli kaptury na głowach i byli ubrani na czarno. Chyba nie do końca trafnie oceniła ich wygląd, ponieważ wedle przysłowia w nocy wszystkie koty są czarne. Tak i ona mogła widzieć napastników w takim mrocznym wydaniu, zwłaszcza gdy była zamroczona alkoholem wypitym w piękny, wigilijny wieczór. Nie wiedziała natomiast, w jaki sposób wdarli się do domu. Weszli po schodach na górę i wtargnęli do pokoju, w którym spała z nagim Wojtkiem. Bo on zawsze spał nago, dodała. Dlatego znaleziono go bez ubrania na podwórku, choć nie całkiem, co ustalono potem w śledztwie. Według relacji Katarzyny T. do napaści miało dojść godzinę przed przybyciem patrolu, co wydaje się trochę dziwne, bo w takich przypadkach natychmiast wszczyna się alarm. No, może kobieta musiała ochłonąć, ukoić nerwy jednym głębszym, a potem zadzwoniła pod numer alarmowy. Najpierw opowiadała policjantom, że zamaskowani mężczyźni po wejściu do pokoju zaczęli bić jej partnera. Potem wyciągnęli go na zewnątrz i dalej bili, a nawet uderzali taczką. Jako głównego sprawcę początkowo podejrzewała swojego poprzedniego partnera, de facto męża, Krzysztofa T., ale intuicyjnie, jak dodała, bo w żaden racjonalny sposób nie uzasadniła swojego podejrzenia. Wspominała tylko, że sąsiad obok ma zainstalowany monitoring, który może się przydać w ustaleniu sprawców. Z kolei matka Katarzyny opowiadała, że w nocy obudziły ją odgłosy awantury, ale bała się wyjść na górę, żeby zobaczyć, co się dzieje. W tym momencie najważniejsze jednak stało się odwiezienie ofiary do szpitala, ponieważ Wojciech S. nie tylko został pobity, ale jego ciało mocno wyziębione. Co prawda tamtej nocy temperatura wahała się w granicach zera, a wcześniej mżył lekki deszczyk, to jednak godzina bez odzienia na powietrzu swoje zrobiła. W szpitalu udzielono mężczyźnie pierwszej pomocy i przebadano tomografem, lecz pomoc medyczna okazała się bezskuteczna i mężczyzna zmarł około godziny 15 w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. W ten świąteczny drugi dzień policyjny patrol odwiedził panią Katarzynę. Kobieta znów znajdowała się w stanie upojenia alkoholowego, nawet większym niż w nocy. Z pewnym trudem wyznała jednak, że w Wigilię odwiedziła ją siostra bliźniaczka, Dorota, która przyjechała na święta z Otwocka, gdzie mieszka na stałe.
Nie było to jednak spotkanie radosne, ponieważ nie znalazła wspólnego języka z panem Wojtkiem. Co więcej, on zwyzywał ją do tego stopnia, że w odwecie został pobity przez jej syna Jakuba, dodała. Czyli Katarzyna wiedziała, że jednym ze sprawców napadu był jej siostrzeniec. Miał on wtargnąć do domu przy ulicy Jagiellońskiej 79 wraz z Mateuszem i Patrykiem, też krewnymi, choć w tym momencie nie podała ich nazwisk. Niemniej szybko ustalono adres Doroty T. przy sąsiedniej ulicy Poprzecznej, gdzie miała mieszkanie i gdzie wraz z najbliższą rodziną zatrzymywała się podczas przyjazdów do rodzinnego Olsztyna. Jednak policjanci zastali tam tylko jej córkę Aleksandrę. Nie było ani gospodyni, ani jej 17-letniego syna Jakuba, brata Oli, który ze swoją dziewczyną również przyjechał na święta z Otwocka. Pierwszy dzień Bożego Narodzenia mieli gościć u wujka przy ulicy Morowej na pobliskim osiedlu Zielona Górka. I tak było w istocie. Choć oboje nie byli całkiem trzeźwi, co w takim dniu nie jest zaskoczeniem, zostali zatrzymani i przewiezieni do komendy. Chłopak zostawił u wujka swoją dziewczynę, której tego dnia już nie cieszyła świąteczna atmosfera. W drugi dzień Bożego Narodzenia, gdy cała Polska jeszcze świętowała, olsztyńska policja pracowała nad wytypowaniem dwóch pozostałych uczestników wigilijnego zdarzenia. Tym drugim miał być 18-letni Mateusz L., krewny Jakuba, kawaler na utrzymaniu matki, a trzecim Patryk M., najstarszy z podejrzewanych, rocznik 94, formalnie kawaler, ojciec dwójki dzieci w wieku 8 i 2 lat, które miał ze swoją partnerką, wspomnianą Aleksandrą. Oboje również mieszkali w Otwocku, gdzie Patryk prowadził działalność gospodarczą. Na święta przyjechali do rodziny w Olsztynie, ale on dość szybko wrócił do domu, dlatego zatrzymała go otwocka policja. Najmłodszy z zatrzymanych, czyli Jakub M., uczęszczał w Otwocku do liceum dla dorosłych, ale pracował jako kucharz w pizzerni, zarabiając około 4000 zł miesięcznie. Miał więc w miarę dobrą sytuację życiową i być może dlatego chciał zminimalizować skutki fatalnej akcji w noc wigilijną. Przesłuchiwany w komendzie od razu przyznał się do winy i przedstawił swoją wersję wydarzeń. Tego dnia wraz z dziewczyną o imieniu Julia i resztą rodziny przyjechał do Olsztyna. Jego matka odwiedziła siostrę bliźniaczkę, a potem wzburzona opowiadała synowi, jaka spotkała ją tam przykrość. Wojciech, partner Katarzyny, był bardzo agresywny, co drugie słowo przeklinał, ni z tego, ni z owego wyzywał obecnych, a najbardziej Dorotę T. Chociaż w trakcie przesłuchania Kuba nie dodał, o co dokładnie poszło, czuł, że krew mu podchodzi do głowy. Taki był opowiadaniem matki przejęty.
Podczas wigilijnej kolacji u wujka w Zielonej Górce starał się zapomnieć, co usłyszał. Pił żołądkową z miętą i trochę whisky, ale w normie. Była już noc, gdy wyszli całą grupą z zamiarem przemieszczenia się do lokalu matki przy ulicy Poprzecznej. Ale po drodze, wspólnie z chłopakami, podjął decyzję, żeby pójść dalej, do babci i ciotki Katarzyny, by wyjaśnić wcześniejszą sytuację z Wojtkiem. Kuba zostawił dziewczynę na Poprzecznej, a dalej poszli już sami. On, Patryk i Mateusz. Trzech młodych, w tym jeden niepełnoletni Kuba, ale już podlegający osądzeniu w procesie karnym dla dorosłych. Nic więc dziwnego, że ich akcję cechował młodzieńczy dynamizm. Gdy doszli do domu przy Jagiellońskiej 79, Patryk wywalił drzwi wejściowe, co nie było trudne, bo znajdowały się w opłakanym stanie. Wystarczyło mocniej uderzyć ręką. We trzech weszli na górę i Patryk znów wywalił drzwi, tym razem barkiem, do mieszkania ciotki. Zastali ją w łóżku z Wojciechem, który spał. Kuba chwycił go za koszulkę, a gdy ten się obudził i zaklnął, powiedział mu, żeby wyszedł na podwórko. Pan Wojtek nie miał zamiaru, więc Jakub ściągnął go na podłogę, a potem chwycił za nogi i zaczął ciągnąć po schodach na dół, choć mężczyzna nagi do pasa zapierał się, chwytał rękami drzwi i futrynę, klnął głośno i próbował się uwolnić. Udało się jednak ściągnąć go po schodach. Na dole Kuba potraktował go kopniakiem, a gdy ciotka z babcią pytały, co robi, chłopak odpowiedział, że przyszedł zrobić z Wojtkiem porządek, aby dał kobietom spokój. Gdzieś po drodze partner Katarzyny stracił resztki odzienia, czyli koszulkę. Na podwórku był bity i kopany przez Kubę i Patryka, a Mateusz podobno stał z boku i się tylko przyglądał. Paleta, a właściwie bok drewnianej klatki, miała sama spaść na bitego, którego napastnicy chcieli przewieźć taczką w inne miejsce, ale się na niego wywróciła. Kryminalny banał. Bardziej interesujące są zeznania Doroty, siostry bliźniaczki Katarzyny, którą uważa za alkoholiczkę i narkomankę. Do tego stopnia, że nie nadawała się na matkę dwóch córek. Twierdzi, że porzuciła młodszą Zuzię i dlatego w 2013 roku Dorota wraz ze swoim mężem zabrała małą dziewczynkę z Olsztyna i prawnie stali się dla niej rodziną zastępczą. W zeszłym roku miała 9 lat, więc z wyliczenia wynika, że nie było to dziecko Wojciecha. Ogólnie moja siostra do tej pory ma problem z alkoholem i nie interesował ją los córki. Z Katarzyną nie byłam w konflikcie, po prostu wiem, że ona ma problem z nałogiem. Kiedy nie pije, zachowuje się normalnie, zeznała w komendzie.
W Wigilię około godziny 16 zaszła z mężem i Zuzią do siostry, ale drzwi były zamknięte. Mama bliźniaczek ma demencję i nie mogła znaleźć klucza, więc goście weszli do domu przez okno. Klucz znalazł się w torebce Hanny J. Wtedy z mieszkania na górze wyszła Katarzyna, kompletnie pijana. Nie mogła nawet utrzymać się na nogach. Dorota powiedziała jej: zobacz, do jakiego stanu się doprowadziłaś. Zaproponowała także Katarzynie, że zabierze ją na odtrucie alkoholowe. Wtedy z mieszkania Kaśki zaczął krzyczeć jej partner, Wojciech S., który jest z nią w związku od około 7-8 lat. On zaczął wyzywać mnie i męża, mówiąc do nas, cytuję, szmaty wy. Kaśka prosiła mnie, bym weszła na górę i zabrała prezenty dla Zuzi. Kiedy weszłam do jej mieszkania, Wojciech siedział na łóżku i również był bardzo pijany. Co i raz krzyczał i wulgarnie mnie wyzywał, opowiadała śledczym. Później już u wujka z Zielonej Górki dowiedziała się od swoich pozostałych dwóch sióstr, że to u wujka nic nowego. Zachowywał się tak często. Zabierał matce Katarzyny telefon i też ją wyzywał. Mieszkać w takim towarzystwie to zaiste małe piekło. Autor tej opowieści, Marek Książek, próbował dotrzeć do Katarzyny T. i poprosić o kilka szczegółów z jej związku z nieżyjącym już partnerem. W domu przy ulicy Jagiellońskiej 79 zastał jednak wymienione drzwi. Widać, że już zmienione na nowe. Być może starsza lokatorka komunalnego mieszkania z parteru bała się otworzyć obcemu, a ta z góry nie była w stanie zejść na dół. Albo siostra z Otwocka jednak dopięła swego i zabrała ją na detoks. Katarzyna miała dopiero 45 lat, więc jeszcze kawałek życia przed sobą. Moi drodzy, mimo że od tamtej tragicznej nocy wigilijnej minęły już prawie 3 lata, sprawa pobicia Wojciecha S. wciąż nie znalazła swojego sądowego finału. Proces trzech oskarżonych mężczyzn, czyli Patryka M., Jakuba M. i Mateusza L., co prawda ruszył, ale całe postępowanie musiało zostać unieważnione i rozpoczęte od nowa. Powodem okazała się formalna przeszkoda, zmiana w składzie sędziowskim. Według polskiego prawa, jeśli w trakcie procesu zmieni się sędzia, który go prowadzi, wszystko musi zacząć się od początku. Chodzi o to, by nowy skład sędziowski mógł osobiście zapoznać się ze wszystkimi dowodami i zeznaniami. Nowy proces ruszył w Sądzie Okręgowym w Olsztynie dopiero w marcu 2025 roku. Sprawa jest tym poważniejsza, że sąd już przy pierwszym podejściu sygnalizował, że rozważa zmianę kwalifikacji czynu. Oskarżeni zamiast za pobicie ze skutkiem śmiertelnym mogą więc odpowiadać za zabójstwo.
Na taki obrót sprawy liczy rodzina zmarłego Wojciecha S., która stanowczo sprzeciwiła się też propozycjom niskich wyroków, o które początkowo wnosili sami oprawcy. Wygląda więc na to, że na ostateczny finał tej historii trzeba będzie jeszcze poczekać. To wszystko na dziś, moi drodzy. Dziękuję za wszystkie komentarze, subskrypcje, podbicia, tak się to chyba teraz mówi. Zachęcam Was też do tego, abyście oczywiście subskrybowali, czy to w wersji online, czy kupowali w sklepach, dobrych sklepach z prasą, oczywiście Detektywa, naszą najstarszą gazetę, a właściwie to magazyn o tematyce kryminalnej. Współpracujemy już bardzo długo, teraz była chwila przerwy, ale mam nadzieję, że będzie coraz to więcej materiałów właśnie z Detektywa. I to wszystko z mojej strony. Uważajcie na siebie raz jeszcze i do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku podcastu na kanale Strefa Mroku.